Siema czat. Dzisiaj sobie pogramy w Slendytubbies zero. To jest, to jest taki, to jest, to jest fan game. White? Dokąd uciekłeś? Tutaj ekspresik do kawy, fajna kuchenta, kuchen, kuchenka, szafeczki jakieś, dziennik. Dobra, co masz na komputerze, kolego? Czy ty masz jakiś tu port? pięć trzy cztery, to jest twoje ostrzeżenie. Jeśli nie odpowiesz na ten e-mail w następne dwadzieścia cztery godziny, dostaniesz, dostaniesz twoje drugie ostrzeżenie i jeśli nie dostarczysz raportów za każdy brakujący dzień, w następne dwa dni dostaniesz swoje ostatnie ostrzeżenie. Nieposłuszność będzie karana. To jest twoje drugie ostrzeżenie. Jeśli nie odpowiesz na ten e-mail w następne dwadzieścia cztery godziny, dostaniesz twoje, dostaniesz twoje ostatnie ostrzeżenie. Dostarcz raporty za każdy brakujący dzień od razu. Będziesz ukarany za złamanie tych aktów. Unikanie kontaktu z kierownictwem, ukrywanie informacji, zaniedbana postawa do obowiązków. To jest twoje ostatnie ostrzeżenie. Masz odpowiedzieć na ten e-mail w następne dwadzieścia cztery godziny razem z brakującymi raportami za każdy brakujący dzień. Ostrzegałem cię o tym tysiąc razy. Obiecałeś mi, że zajmiesz się tą maszyną, zanim poproszę o raport. Powinniśmy byli zadzwonić do kierownictwa wtedy, kiedy się zepsuła. Dzieci próbują się zabić i kod żąda odpowiedzi. Pójdziemy pod trybunał. Zajmę się tym. Czekaj, nie, ne, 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 rób niczego głupiego. Prawie skończyłem. Jesteś tam? Co to za smród z konserwacji? Jesteś debilem, otwórz drzwi. To jest najlepsza gra ever. A czemu nie mogę tego dziennika podnieść? Aha, bo mam przytrzymać. Pff. Oj, oj, o Jezus, jaki ja mam brzusio. Kurwa, ile to jest tabletek, ty. Wszystko się, wszystko poszło nie tak. Jaki, jaskinia jest bezpiecznym miejscem. Nie dostanie się do mnie tam, nie bez prądu. Ale by były jaja, jakbym włączył prąd. Wow. Ładna jest ta gierka. Dzień dobry, witam. W dzisiejszym odcinku będziemy polować na Teletubisie. E, niestety zajebały nam jedzenie i zaczęły się zabijać nawzajem, więc teraz będziemy na nie polować. E, wziąłem ze sobą dzisiaj kuszę. Sorry, muszę przerwać nagrywanie. Znajdź White'a, przeszukaj jaskinię, przeszukaj plażę, przeszukaj kopułę, przeszukaj piwnicę magazynową, przeszukaj lub. Jestem na hideout, to muszę iść w lewo i to będzie camp. I pójdziemy wtedy do jaskini. Tak, i tu będzie camp. Jo. Jest coś ciekawego? Nic tu nie ma. Co mi dzisiaj, kolego, powiesz?
Szybciej z tą lodziarnią jebaną, ty szmulu jebany!
Tutaj powinna być jaskinia. Ej, dobra, ta gra jest kurwa straszna, ty. Przecież tu mi zaraz coś zrobi. Łubu dubu. Będziemy wchodzić do jaskini z nadzieją, że odszukamy White'a. Walter White, halo. Idź stąd. No bo cię pojebało. Ja, ten White to jest debil. Znajdź White'a, przeszukaj jaskinię. Tu będzie Gabryś, tu będzie Gabryś. <laughs> Tinky Winky, Dipsy, Lala i Po, tak? Nie, Po miał kółko. To ma kurwa krzyż. Ja se stąd idę, skoro już wszystko tutaj zrobiłem, co muszę. Jak stąd wyjść? Ty, bo ja paranoi dostaję, ja myślę, że coś jest za mną. I bez prądu, nie ma szans, że ktoś otworzy te drzwi. Ty, a ty co? Aha. No to super. Przeszukaj plażę, przeszukaj lub. No to lub jest tutaj obok, tak? To jest lub? Chyba tak. No nie, no to jest jedyna pętla na mapie, jaką widzę. Mam nadzieję, że mnie nic nie będzie gonić. On jest za mną, co nie? <laughs> O kurwa. Cześć kolego. Dzień dobry, jesteśmy w japońskim lesie, nazywam się Logan Paul. Ty można w piniatę? Przeszukaj plażę. O ty... Suko. Co? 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 Kurwa! <laughs> Pojebało cię? No i co, kurwa? Co? Solo? A wiesz co ja mam? Ja mam latarkę, by ci zajebał w zęby. I co mnie gonić będzie, kurwa? Pa! Ucieknij. Dobra, elo. Jak to debil jest, ty. On mnie nie umiał trafić. Ja wydarłem mordę dla tego, nie? Dla efektu dramatycznego. Ja... Youtuberzy fejkują reakcję. Kurwa, ale mi ciary aż przyszły. Ja tylko usłyszałem, ja tylko słyszałem ten ambient, że coś się zbliża. Wiatrak. Coś tu jest? Gdzie idziemy? Do basementu. Base, basementu. Jezus, ja tak wydarłem pizdę. Zaraz ktoś zadzwoni sąsiadom na psy, że mnie ktoś tu morduje. Ja! Ej, pa! Dobra, w pizie mam ten basement. Patrz tu! Aha, no dobra, to sobie nie zobaczysz. Ale kurwa, tu się by dało tak B M X-em przeskoczyć. To jest tutaj jest idealne miejsce na reklamę Red Bulla. Ja bym skakał. <laughs> dziesięć na dziesięć skoczyłbym ponownie. Ta jest zepsute. No, domyśliłem się. Mogę to naprawić, ale zapasowe części są za tymi drzwiami. Powinien być zapasowy klucz w kryjówce. No to lecimy do kryjówki. Zajmę się tym później. Aha, no to nie idziemy do kryjówki, tylko chuj mi w dupę. Przeszukaj kopułę. To jak ja mam teraz iść? Iść tu i później w prawo. Piłeczka! Jej! Spierdalaj z tą piłką już. Nie, no króliczek. Kurwa, no pojebało cię. Czemu ja trzymam królika? Fuj. Elo. Kartka jest przyklejona do odkurzacza. Po chuj mi te kartki. Kurwa, on jest w ogóle wy wybebeszony.
Pogers. Jeśli ja teraz wyjdę i ten pajac mnie będzie gonić, skurwysyn jebany, kurwa, zawszony, to ja tak szczerze wychodzę z gierki, no. Eee, kurwa! <laughs> Chuj ci w dupę. Jesteś szmatą. Skurwysynie! Siema. Co kurwa? Spierdalaj kurwa. Chuj ci w dupę kurwa. Idę tędy. Ty też spierdalaj. Ja pierdolę, moje serce. <laughs> Ała. Nie rób tak. Zławka. Śmiesznie. Dobra, idę tam. Gdzie ja poszedłem? To nie, to nie tu, w tamtą. Hulajnoga. Ty, Glovo dostarczam. Ty, mogę tym jechać? <gasps> Dawaj, zapierda... O. Ha! Co jest? Spierdalaj. Nie, nie, nie odzywam się do was. Jo, wbijam na beat. To jest hit. Elo. Biedna. Anyways. <laughs> Ta, i ta szmata mnie będzie gonić, pa. Wiedziałem, ty kurwo, słyszałem jak oddychasz. Haha! Unikłem cię. Ucieknij, elo. Już? Kurwa, to nie straszne, ty. Normalnie sobie idę przez plażyczkę, kurwa, jakiś ziomek mnie goni, a ja se chodzę. Muszę wrócić do kryjówki, zadzwonić do Code. Czym jest kod? Kurna, no już mogłeś napisać, ty kurwa. Kurwa. Będziemy dzisiaj yy, wracać do kryjówki. Właśnie zapomniałem nagrać większości materiału, aczkolwiek byle, żeby widzieliście, jak ziomek się powiesił. To jest najważniejsze. Yy, chodzi w YouTubie tylko o shock value. Piszę pięć trzy pięć, pięć trzy cztery porzucił kryjówkę, chowa się w bunkrze awaryjnym. Dzień dobry pięć trzy pięć, nasi agenci są już w drodze, czekamy na twoją współpracę. pięć trzy cztery jakoś ucieknie od jego kary, odpowiedzialność za wszystkie naruszone akty będą podane do następnego pracownika. Aha, dzięki White, przejebałeś mnie. Muszę znaleźć klucz. Te szafki <laughs> wyglądają na dobre miejsce, żeby schować klucz. Ale są zamknięte. Minęły tylko trzy dni, a wszystkie racje zniknęły. Yy, dzieci są głodne. Nie wiedziałem nigdy, że te żółte, że te różowe gówno jest takie nutritious, takie wiecie, takie pożywne. Pięć dni, racje zniknęły, dałem dzieciom y, rzeczy na łowy. Tinky okazał się bardzo dobrym łowcą, y, uwięził królika, to była bardzo dobra zupa z niego. Próbowali udusić Dipsiego, kiedy spał. Nie było żadnego jedzenia przez dwa dni, ale nie myślałem, że do tego dojdzie. Włączyłem z powrotem maszynę mimo tego, co Ron powiedział. Jak oni są tak głodni? Yy, czym są karmione te dzieci? Mam nadzieję, że nie jest za późno. Głowa boli. Nie mogę się na niczym skupić. Yy, ten okropny zapach dociera z maszyny do kustardów. Czy tylko ja to zauważyłem? Dobra, trzy, pięć, dwa. O, ale jaja. Kurwa, ile jest tabletek, ty. White to se ten. Faktycznie tu jakiś mefedron czy coś zażywał.
Kurwa, Jezus! Posrało cię. Aha. Dobra, ty, ty chuju. Ten pierdolony chuj. <laughs> No właśnie, ty. Wow, wow, wow. A, posta. Kurde, powinno być ich więcej. Ja muszę go uwięzić i ja mu wtedy zajebię ten klucz. Ty, jest za ciemno. W sensie boję się. <laughs> Dobra, dobra. Czuję jego obecność. Nie mam pułapki. To on? Dobra, on tu jest gdzieś jest. Zbliża się. Wiem! Kurwa, wiem! Piłka, pomóż mi. Słyszę cię, ty chuju. A! Ała! Ty szmato! A mi zajebałeś. No kurwa. <laughs> To było nie fair. Masz z piłki, ty kurwo. Ha! Nie trafił. Frajer. Ucieknij. Dobra. Nie ma problemu. A, ale, ale soczysta pułapeczka. Ale by była szkoda, jakbyś się na nią wpierdolił, ty śmieciu. A gdybyś pomógł, co? Mikrofoniku. Dawaj jakieś bity. O kurwa, no ty. Dobra, to jest... Jak ja mam go wyjebać na to? Nie żyjesz. Zgadłem. Dzięki. Uuu, on mnie obserwuje. Uuu, straszne gry. Uuu. <laughs> Aha! Nie, jaha! Chodź za mną. Ała, dobra. O! O! On mi zajebał. Chodź tu. Dobra, ta gra jest bez sensu. Jak? Mo- widzę cię. Tak, zgadłem. Po tym jak na przykład się teleportujesz, jest to, jest to dosyć yy, oczywiste zauważenie. Ha! Szmata. Nara. O Jezus. Yy, dziecko się wkurwiło. Yy. Ty się serio wkurwiłeś. Wow, wow, wow. Ja sobie ekran możesz mi glitchować, chuju. Ja se mogę ten. Ja se idę spacerkiem, stary, bo mnie nogi bolą. Jesteś bardziej rzeczą denerwującą, aniżeli faktycznie straszną. Ja se mogę iść tyłem, stary. O, teleportujesz się. Uuu. A wiesz co ja mogę? Gówno mogę. <laughs> Ale... O Jezus, ale ty jest, ale ty jest groźny, stary. Twoją najgo... Ała, dobra, my bad. Twoją największą słabością jest chodzenie tyłem.
Wyjebie coś. Po chuj takie drzwi do tyłu. W sensie w dół. Tak jakby drzwi, bo co ja w ogóle gadam? Po co są takie schody w dół? Masz milion pięter, żeby zrobić z tamtego. Elo? Mogę przejść? Moje oczy. Kamera mi się podświetla. Moje oczy. A, aha, ja muszę go jebnąć z Night Vision. Muszę go widzieć w nocy. Wow! Ale jajca. To gdzieś był. No, straszne. Straszne mi oczy, naprawdę. Wow, które drzwi wybrać? Hmm, wybiorę prawe. Wow, nie. Co, ty nie znikasz? To nie. Oka start. I guess nie. I guess not. Lol, debil. Zamknęli mi wyjście? Wow, wow. Wow! Wow, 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 wow. Ej, yo, chill the fuck out. <laughs> On jest szybki, dobra. Kurwa, no i chuj. Aha, no, dzięki. Siema. Jezus, no nie patrz. Sorry, muszę ci wziąć. Przestań. Aha, taki jesteś po. Cześć, króliczek. Idziesz na ofiarę. Proszę. O. Dawaj to. Dziękuję. O. Części zapasowe. Nie jest najlepiej, ale jest git. Pora naprawić to gówno. Ale co mi, co mi kurwa da jakby otwarcie tego bunkru? W sensie, co, nie ma powodu, żebym to robił. Tylko otworzę drzwi, żeby go kurwa Tinky złapał. Dobra, zacznij grać muzykę. Zacznij mnie już gonić. W ogóle on jest taką miernotą. On mnie ciągle widzi, a nie umie mnie złapać. Ale jaja. Co, nic, nic mnie nie goni, nic? Tak po prostu też mi naprawić? W sumie ja mu robię przysługę. On, on sobie pójdzie zabić tego debila białego. Ale jaja, działa światło. Wróć do kryjówki. Jaha. No kurwa, no. Mogłem się tego spodziewać. Czy to jest White? On wziął jego czapkę i ryja. <laughs> Jasne, zjem se. Dzięki. Jestem więźniem swojego umysłu. Stop. Aha.
Ale to ja mam też głową nie ruszać? Jezu. Gdzie ja jestem? Kryjówka. O, siema Łajcior. Łajcior, dwa, jeden. Jak, jak, jaki oni mają ten znak? Dwa ileś, nie? Drobina i chuj. Dobra, jaką ja mam misję? Zbierz kastardy, osiem. Nie na moje nerwy takie coś. Ja nawet nie próbuję kurwa iść. W sensie nie próbuję sprintować. Ja wiem, że on mi się zaraz tu pojawi. Ja wiem, że yy, będę potrzebował tego sprinta. Tu start. Ja, dobra. On mnie obserwuje. Yy. Wow. O, co jest? Zdatamajnował mi kurwa wideo. Co tyle? Okej. Po, more like... Czemu kamera? Aha. Pana skurwysyna. Debil. O nie. Co ja zrobię? Na przykład pójdę do tyłu? O! Czemu to jest Deep Sea? Ym... Ty se tam stój. Kurwa, ała. Debil. No, kurwa, kliknąłem. Panato. Haha. Frajer. Ja sobie pójdę do twojego domku, ci kurwa tam nasram. Co mam ci dać? Spierdalaj, nic ci nie daję. Czemu jesteś taki? Zostaw mnie w spokoju. Znajdź sobie hobby. Załóż rodzinę. Dobra, może ty nie, bo dzieci będą skazane na nie powiem co, ale wiesz, o co chodzi, stary. O nie, coś biegnie w moją stronę. Co ja teraz zrobię? O nie. Co ja mogę zrobić, żeby nie dostać po pysku? Mam pomysł. Chodźmy w... Ale jestem kurwa debilem. I co, to jest od nowa? Ej, to jest od nowa, to nie gram, nie chce mi się.
Otwieraj. <laughs> Nie rób tak. Stary. Więcej. Czuję się jakoś bezpieczniej póki co. Ale jacha. Y, ale jacha, kurwa, ale, <laughs> ale jaja, uleczył mnie. I on mnie wtedy jakby broni przed nim, że mnie wtedy nie goni? Ja wiedziałem, że Dipsy to jest the real one, the real G. Dzięki, Dipsy. Każdy pisze, kochamy cię, Dipsy. Czemu akurat jak się zbliżam do jakiejś lokalizacji, to ty masz jakiegoś bzika i musisz tu przyjść? A, teraz se spacerowałeś. Żebyś ty jeszcze kurwa coś trafił w życiu, nie? Trafiłeś na brzydką mordę. To jest coś. To nie jest tak, że ja cię nie lubię. Ja cię po prostu nienawidzę. Proszę. Wow. Hej. No dobre było. Wow. Gdzie nas to prowadzi? Gdzie to nas może prowadzić? W głąb naszego pojebanego umysłu. Okej. Wow, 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 wow. Coś mnie goni. Zabij go. Kogo? Kim ja jestem? Zabij go. Yy. Słyszę, jakby coś ciągle za mną chodziło, jakie to jest pojebane, ty. Yy. Wow. A go jebłem. Skąd ja w ogóle mam siekierę? Czemu się zamieni? Czemu on ma nagle latarkę? Gdzie on w ogóle jest, kurwa? On jest gdzieś za górami, za lasami. Za górami, za lasami żyją baby z kutasami. Wow. Serio? LOL. Frajer.
Czym ja go zabiłem? Co to było? Gra zrobiona przez Alex Solo. Wow, dobra, <laughs> zajebista gierka. Nie no, była o wiele lepiej zrobiona niż jakikolwiek z Slendytubbies. Niestety, przykro mi, ale ZeoWorks nie robicie dobrych gier. Faktycznie polski dubbing, w sensie no, grałem, całe, grałem całe, całą grę z polskim dubbingiem. To są ci agenci, dobra. Odblokować tryb Arcade i Extras. Wow. Spoko było, a to się za bardzo trochę ciągnęło.